Siemanko, z tej strony SirMisiek. W tym materiale przedstawię Wam, jakie zmiany zostały wprowadzone, a nie ujęto ich w patchnotach oraz jakie plany mają twórcy co do dalszych zmian i poprawek. Bardzo dziękuję za Waszą aktywność i wszystkie łapki w górę. Jak widać, gra cały czas się rozwija, szkoda tylko, że czasami nowe zmiany wprowadzają nieco błędów lub coś działa nieco gorzej niż zamierzono, jak na przykład lagi na wojnach terytorialnych. Wiem, że niektóre błędy mogą zniechęcać do grania, ale wydaje mi się, że wszystko zmierza w dobrą stronę. Twórcy wydali aktualizację, która poprawiła stabilność gry i aktualnie gorączkowo pracują nad poprawką wydajności, co moim zdaniem bardzo by się przydało, gdyż w różnych lokacjach oraz podczas niektórych aktywności możemy natrafić na lagi lub spore spadki FPS-ów. Rękawica pustki wprowadziła problem z efektami stanu, które zużywają na około 10 razy większą przepustowość niż powinny, powodując problemy z wydajnością, gdy uruchamianych jest zbyt wiele efektów stanu postaci. Wpływa to na wojnę, inwazję i wszelkie grupy graczy korzystające z broni z efektami statusu. Twórcy wyizolowali problem i są pewni, że po dokładnym przetestowaniu zostanie udostępniona graczom poprawka. Niestety niezłapanie tego przed wydaniem było błędem ze względu na próby zbyt szybkiego ogarnięcia nowej aktualizacji. Idąc dalej, postarają się dążyć do poprawy jakości update'ów. Więcej szczegółów w kolejnej aktualizacji zostanie udostępnionych, gdy tylko zweryfikują poprawki. Co do wielkiej ilości informacji odnośnie banów, gdy na konto nałożono karę, może być trudne i zdają sobie sprawę, że kategorie są zbyt szerokie i mogą nie dostarczać graczom wystarczającej informacji o tym, co zrobili, co spowodowało nałożenie kary. Jest kilka kroków, które zamierzają podjąć, aby rozwiązać ten problem. Najpierw opublikują artykuły pomocnicze, które lepiej opisują kategorie i jak te kategorie są powiązane z kodeksem postępowania i warunkami świadczenia usług. Zapewni to również wgląd w kary, czas trwania i proces odwoławczy. Sprawdzać będą proces odwoławczy, aby zapewnić bardziej terminową i lepszą komunikację od potwierdzenia otrzymania odwołania i oczekiwanego czasu na odpowiedź, po zmienianie komunikatów dotyczących kar, które są widoczne w grze. Celem będzie zapewnienie dodatkowej jasności działania gracza, które naruszyły kodeks postępowania. Jest to fajne rozwiązanie, gdyż nawet teraz wielu z Was komentuje, że dostali bana za nic lub po prostu łowili ryby i niestety ich postać została usunięta bezpodstawnie. Twórcom bardzo zależy, aby każdy czuł się komfortowo, uczestnicząc w Eternum i oczywiście podczas tutaj brania udziału w różnych aktywnościach. Słyszeli opinię o niespójności kar nałożonych na konta graczy i wdrażają procesy mające na celu rozwiązanie tego problemu. Proszę o dalsze przesyłanie zgłoszeń graczy w grze oraz zgłaszanie wątków i komentarzy na forach od graczy, którzy naruszają kodeks postępowania. Przed podjęciem działań zespoły przechodzą przez każdy raport, aby określić kontekst zachowania i historię moderacji graczy. Ponieważ wszyscy jesteśmy ludźmi, możliwe jest, że niektórzy cheaterzy zostaną przepuszczeni przez szczeliny lub ktoś został błędnie oznaczony, ale w takim przypadku podjęte zostaną działania naprawcze. Bardzo się cieszę, że zajmują się problemami związanymi z wykorzystaniem błędów w grze lub używaniem bota, gdyż wielu z Was pisało o osobach, które grają nieczysto. Warto, by takie osoby dostawały to, na co zasługują, czyli permabana. Dla mnie osoby, które jawnie oszukują, wykorzystują exploity lub bugi, niszczą grę, jej gospodarkę i negatywnie wpływają na cały odbiór tytułu.
W tym miesiącu zostały uruchomione pierwsze wersje publicznej domeny testowej. Ekscytujące było obserwowanie, jak wielu graczy aktywnie przekazuje opinie i zgłasza błędy zarówno w grze, jak i na forach. W szczególności jeśli chodzi o balans broni. Będą regularnie tutaj twórcy dostosowywać i dostrajać wszystko, zbierając i analizując wszystkie wasze opinie w połączeniu z danymi z gry. Twórcy chcą, byśmy również mieli wpływ na rozwój gry, biorąc udział w testach i wysyłając opinie o tym, co powinno zostać zmienione, co poprawione, a co nie działa do końca fajnie. W aktualizacji 1.1 pojawiło się wiele nieudokumentowanych zmian. Ta aktualizacja zawierała wiele poprawek, które zespół wprowadził kilka miesięcy temu, zanim rozgałęzili wersję startową. Ten długi okres czasu i rozmiar łatki doprowadziły do wielu zmian, które przeoczyli w informacjach o wydaniu. Nie było to zamierzone i pracują nad ulepszaniem procesów, aby zapewnić dokładniejsze informacje o update'ach w przyszłości. I tak tych zmian było bardzo dużo, co mogliście zobaczyć w moim materiale na temat aktualizacji, a pominięte zostały tematy dotyczące zmniejszonej jakości i ilości łupów ze skrzyń elitarnych. To był niezamierzony błąd, który pojawił się w patchu 1.1. Badają ten problem i pracują nad poprawką, która zostanie wydana, gdy tylko będzie gotowa. Usunięto sprzęt do zbieractwa z gry, to również była niezamierzona zmiana. Usunięto podwójne szczęście z węzła tkacza. Była to celowa zmiana, którą przegapili w opisie patcha. Nigdy nie chcieli, aby przedmioty miały podwójne szczęście, a zgodnie z projektem przedmioty nie powinny mieć wielokrotności jakiegokolwiek profitu. Zaktualizowali szereg przedmiotów o stałe korzyści, aby wprowadzić nowe efekty. Niektóre buildy i profity zostały pozamieniane, dlatego też twórcy postarają się zwrócić większą uwagę w nadchodzących aktualizacjach właśnie na te zależności. Dostrajenie poziomu trudności elitarnych miejsc zostało zmienione, zwiększyli poziom trudności bossów, zwiększyli liczbę wrogów, zwiększyli poziom niektórych wrogów i dostosowali rozmieszczenie niektórych elitarnych skrzyń. Były to celowe zmiany, które przegapili w informacjach o aktualizacji. Chcieli zwiększyć wyzwanie w tych obszarach gry końcowej. Usunięto kwintesencję żywiołów jako nagrodę za zbieranie stworzeń żywiołów. Była to celowa zmiana, którą wprowadzili, ponieważ liczba tych wrogów i ich współczynniki pojawiania się były znacznie wyższe niż wtedy, gdy pierwotnie projektowali nagrody dla stwora. Zmniejszono ilość drewna potrzebnego do wytworzenia błyszczącego hebanu. Była to celowa zmiana, którą wprowadzili, aby koszt błyszczącego hebanu był zgodny z innymi epickimi materiałami rzemieślniczymi, takim jak chociażby Asmodeum. Wymiana między graczami jest teraz możliwa w ekspedycjach. Była to oczywiście celowa poprawa jakości życia, o której zapomnieli wspomnieć. Ja bardzo się cieszę ze względu na to, że czasami wyposażaliśmy się idąc na ekspedycję, ktoś czegoś zapomniał, a druga osoba miała to przy sobie, no i nie można było się wymienić, no bo oczywiście handel na ekspedycjach był zabroniony. Także ta zmiana mnie bardzo cieszy. Gracze mogą teraz zobaczyć, jakie trofea wyposażyli na ekranie lokacji. To kolejna celowa poprawa jakości życia, którą przegapili oczywiście w poprawkach. Zmieniono studnię Everfall i posąg Morning Light na fontannę. Była to celowa zmiana, która została wprowadzona w ramach przygotowań do nadchodzącego wydarzenia dla graczy. Ta umiejętność rzemieślnicza ma znaczenie dla ogólnej ekonomii przedmiotów w New Worldzie. Na najwyższym poziomie mistrzostwa jesteś w stanie wytworzyć jedne z najpotężniejszych przedmiotów w grze. Poszukiwanie materiałów i tworzenie tych przedmiotów to czynności końcowe, które są korzystne dla graczy, którzy chcą stworzyć idealny przedmiot, a także stworzyć przedmiot o wysokiej wartości dla handlu.
Chcą, aby większość rzeczy, które można wytworzyć przy maksymalnym poziomie umiejętności, mogła być używana przez graczy, którzy ich nie stworzyli, ale podoba im się też to rozwiązanie, że niektóre rzeczy są przeznaczone tylko dla ludzi, którzy są w stanie je wytworzyć. Kontynuują rozwój, będą szukać możliwości na różnych poziomach umiejętności rzemieślniczych i końcowej fazie gry, aby urozmaicić rozgrywkę i zwiększyć tutaj ilość przedmiotów, które będą dużo warte na rynku. Ogólny cel dotyczący jakiejkolwiek formy dodatku jest prosty. Nie powinien zapewniać żadnej przewagi nad graczem korzystającym ze zwykłego klienta gry. Oznacza to, że dodatek może organizować lub prezentować informacje normalnie wyświetlane w inny sposób lub dostarczyć informacje, które normalnie wymagałyby innego widoku z interfejsu użytkownika. Pomysł z dodatkami do map jest taki, że należą one do tej drugiej kategorii. Oczywiście mamy mapę w grze i jedyne, co powinni robić, to wyświetlać tę mapę w inny sposób. Ale tutaj rozważają też różne inne podejście. Pracują, aby sprawdzić, czy mogą ustawić prosty i bezpieczny sposób publikowania danych do użytku dodatków. Pozwoliłoby to na funkcje i różne inne rozwiązania, które nie są obecnie dostępne. Chodzi tutaj o tą minimapę chociażby z Overwolfa albo jakiekolwiek inne dodatki, które mogą w późniejszym czasie pojawić się w grze. W oparciu o zmiany, które wprowadzili w poprzednich patchach, doniesienia o sprzedawcach złota spadły o 70% w porównaniu z poprzednim wydaniem. Więc poczynili znaczne postępy, ale zawsze jest to walka, więc ona trwa nieustannie. Kiedy te osoby ominą zabezpieczenia, twórcy również postarają się ich wyszukać. Ponadto szybciej identyfikują i blokują konta spamowe sprzedawców złota. Jesteście w stanie tutaj też zapobiegać takim naruszeniom, aby jak najszybciej rozwiązać problem. Twórcy proszą Was również o to, żeby nie pomijać takich wątków i żeby zgłaszać takie osoby. Ponieważ wielu graczy może posiadać domy na tej samej działce, każdemu domowi przypisywana jest punktacja, która określa, który dom jest pokazywany publicznie. Wyniki Twojego domu, wyniki wszystkich członków grupy, którzy również mieszkają na tej działce oraz wyniki 20 najlepszych domów są wyświetlane na ekranie wejścia do domu. Całkowity wynik jest oparty na dwóch czynnikach: pozycji w terytorium i dekoracji. Składnik pozycji na terytorium punktacji to pozycja, którą gracz zdobył na terytorium, na którym znajduje się dom od czasu ostatniego obliczenia wyników. Jeśli wynik jest obliczany co 2 dni, będzie to pozycja, którą gracz zdobył w ciągu ostatnich 2 dni na terytorium swojego domu. Punktacja za dekorację jest obliczana na podstawie przedmiotów umieszczonych w domu gracza. W listopadowej aktualizacji naprawili problem, który powodował, że liczba punktów mieszkaniowych wzrastała po tym, jak gracz po raz pierwszy ustawił swoją dekorację po pierwszej ocenie, a wyniki mieszkaniowe powinny działać zgodnie z założeniami. W dalszej części pracują nad wdrożeniem niektórych funkcji interfejsu, aby lepiej zademonstrować proces oceniania. W najnowszej aktualizacji popełnili niestety błąd, który polegał na traktowaniu wszystkich poziomów sprzętu do zbierania w grze jako przyszłej zawartości i niezamierzonym usunięciu ich z gry. Jest to wstydliwy błąd, który jest po prostu ich winą i przepraszają graczy, których zbieranie i handel zostały w rezultacie zakłócone. Pracują szybko, aby to naprawić i zastąpić utracone przedmioty, kierując się następną łatką.
Każdy gracz, który kiedykolwiek zdobył choć jeden element tego wyposażenia, zostanie nagrodzony pełnym zestawem związanym z wyposażeniem, sprzętem do zbierania na najwyższym poziomie, jaki kiedykolwiek zdobył. Punktacja za sprzęt zastępczy będzie na najwyższym dopuszczalnym limicie na dany poziom. Obejmuje to cały zdobyty sprzęt do zbierania, niezależnie od tego, czy otrzymałeś go jako łup, został ci sprzedany, czy kupiłeś go w punkcie handlowym. Przedmioty zostaną rozdane bezpośrednio graczom i pojawią się jako skrzynia na zbroję, która dostarczy pełny zestaw wyposażenia. 28 października naprawili problem polegający na tym, że gracze tracili swoje domy i potencjalne przedmioty do domów. Chociaż wprowadzili poprawkę, która miała uniemożliwić graczom utratę domów i przedmiotów mieszkaniowych w przyszłości, opóźnili zapewnianie rekompensaty dla tych, którzy stracili swoje domy. Zostało to rozwiązane w listopadowym patchu. Gracze, którzy stracili swoje domy podczas restartów świata, otrzymają odrestaurowany dom, jeśli są uprawnieni do posiadania domu w osadzie. Jeśli nie mogą posiadać innego domu, koszt domu zostanie zwrócony, a umeblowanie zwrócone do ich magazynu. Ostatnio dokonano zmian w elitarnych strefach gry końcowej i jest to dla twórców jasne, że nie podano odpowiedniego kontekstu, dlaczego te zmiany zostały wprowadzone. Ich celem jest stworzenie różnorodnych obszarów, do których gracze mogą się udać po materiały rzemieślnicze i sprzęt, a dzięki nowemu sprzętowi i wyposażeniu chcą, aby gracze mieli więcej wyzwań. Ich wizja gry końcowej jest wielopłaszczyznowa i obejmuje napad na posterunek i wojny, inwazje i areny, ponad 60 wyłomów, ponad 60 elitarnych punktów i nazwanych stworzeń oraz ekspedycje, a w przyszłości będzie ich więcej. Nie będzie jednego źródła najlepszych itemów do gry, a ich pragnieniem jest zachęcenie graczy do angażowania się w różne działania. Cenią twój czas w grze końcowej i aktywnie przyglądają się aktywnościom i równowadze nagród. Obecnie badają problem ze skrzyniami elitarnymi i ich częstotliwością wypadania, więc podróż do trudniejszych stref jest satysfakcjonująca. Monitorują również tworzenie i używanie kul w ekspedycjach. Wierzą, że ekspedycje powinny stanowić dużą część końcowej pętli gry i będą podejmować kroki w celu włączenia ich w niedalekiej przyszłości, więc proszę o zapoznanie się z aktualizacjami w nadchodzących miesiącach. Dziękuję również za nieustające opinie, ponieważ wprowadzają do Eternium więcej wyzwań. Ja bardzo się oczywiście cieszę, że twórcy biorą pod uwagę nasze opinie, że mają tutaj zapewnić zmiany co do ekspedycji, co do właśnie wytwarzania kluczy, co do zwiększenia ilości tych ekspedycji, co do dodawania nowego kontentu. Jak na razie cały czas staram się, żeby gra jak najszybciej się rozwijała. Mam nadzieję też, że dołożą wszelakich starań, żeby tutaj zapobiegać błędów, żeby poradzić sobie z tym silnikiem, który niestety nie ułatwia im pracy. Piszcie w komentarzach, jak wam się podobają nadchodzące zmiany, jak myślicie o tym, czy ta gra będzie super śmigać, czy znowu będą kolejne problemy, czy gracie dalej, czy niestety zrezygnowaliście ze względu na różnego rodzaju problemy. Ja jak najbardziej dalej gram, mam fajną ekipę, coraz więcej aktywności, bardzo fajne tutaj urozmaicenie co do PvP. Mam nadzieję, że pozbędą się tych tutaj lagów i różnego rodzaju problemów i będzie nam się grało super. Pozdrawiam bardzo serdecznie i dziękuję za każdego subka.